Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Volpe, a to jest drugi odcinek z fazy trzeciej, moi drodzy, z półfinałów. W poprzednim odcinku już Mordor wszedł do finału, dzisiaj poznamy drugiego finalistę. Będą to Krasnoludy z Khazad-Dum, ostatnia frakcja krasnoludów w grze oraz gobliny z Dol Guldur. Nie wiadomo, która będzie to frakcja, za niedługo się przekonamy. Chodźmy zatem do pola wyboru jednostek. Jesteśmy już, spójrzmy zatem najpierw na Krasnoludy z Khazad-Dum. Bardzo przepraszam w ogóle za jąkanie się moje dzisiaj. Jestem świeżo po streamie z Europy Universalis 4. Jest poniedziałek, godzina 19:40 równo. I ja chciałbym, żeby ten odcinek trafił we wtorek, stąd też moje nagrywanie. Moi kochani, mamy tutaj głównie wśród krasnoludów piechotę najróżniejszego rodzaju. Dużo elitarnych jednostek, głównie pancerze, pancerze i jeszcze raz pancerze. Słynne młoty Gundabadu, mamy artylerię, mamy zapożyczoną konnicę od Doliny Anduiny. 17,5 tysiąca, spójrzmy, co wybiorą krasnale. I posiadają oni aż 17 jednostek. 3 krasnoludzkie balisty, to jest ciekawe. I no dość takie, no dobra, to nie są jakieś takie elitarne jednostki, ale elitarne jednostki również się tutaj znajdują. I mamy też raz, dwa, trzy jednostki dystansowe. Gobliny na pewno będą miały więcej, prawdopodobnie. A generał w ogóle jest bardzo nieliczną jednostką. Dobra, i spójrzmy na drugiego uczestnika w tych półfinałach. I są to gobliny z Dol Guldur. W takim razie mamy tutaj dużo śmieciowych jednostek, że tak powiem. Aczkolwiek niezwykle licznych, nastawionych również na dystans, które zadają dużo obrażenia od morale, ponieważ posiadają oni trujące strzały. Mamy też troszkę kawalerii. Mamy co ciekawe trole, nie mamy niestety tych opancerzonych Olog-hai, ale mamy zwykłe trole. I posiadamy również artylerię, znaczy oni posiadają artylerię i katapulty troli. Dobra, zobaczmy w takim razie, co oni wystawią. O! O, tak dużo, że aż mi błąd wyskoczył, czyli mają bardzo liczną armię. Posiadają oni jedną jednostkę troli. Tylko jedną jednostkę troli, dwie katapulty, do tego aż 18 dywizji. I no cóż, nie wzięli jakichś takich tandetnych jednostek z tego, co widzę. Nie zobaczymy tutaj tych goblinów. Chociaż gobliny też istnieją, ale mamy też uruków, orków, dużo kawalerii, co ciekawe. Sporo tej kawalerii, szczególnie takiej oszczepniczej, zwiadowczej. A to jest ciekawe. No i katapulty. Okej, to może być bardzo ciekawe. Widzimy się w takim razie na polu bitwy. W porządku, jesteśmy już na polu bitwy. Po lewej mamy krasnoludy, po prawej natomiast orków. Co to jest takie duże? To są te trolle.
O nie, one mają zbroję. One zostały ulepszone przez te gobliny. Aha, no dobra. No dobra. No to jednak to jest konkret, kurczę. Ta jedna jednostka, a może niezwykle namieszać w sumie. No krasnoludy mają sporo artylerii. Już zaraz zaczynają chyba ostrzał nią. No i krasnoludy są dość liczne. No i oczywiście te elitarne, srebrne oddziały. Pięknie wyglądające oczywiście. Chociaż no nie wiem, no nie wiem. Ciężko mi bardzo ocenić, kto tutaj się przedostanie, że tak powiem, dalej. Ja troszkę wycofam się dalej. Widzę, że katapulta rozpoczyna już swój ostrzał, doskonale trafiając elitarne jednostki krasnoludów. Krasnoludy natychmiast odpowiadają ogniem. Palą również, aczkolwiek nie tak dużo. Rozpoczyna się również ostrzał. A no to tutaj w ogóle... O Boże! O Boże! Doskonałe strzały z tych katapult poleciały. O, no gdyby tą balistą udało się... Czy tą balistą da się zabić trolla? Wydaje mi się, że się da. Jeśli tak doskonale trafi. Trolle w ogóle ruszają od razu do przodu. I będzie to ich od razu pierwsza szarża. Może ma na celu zmiękczenie wroga. Ruszają na nich od razu krasnoludy, nie bojące się niczego. Chociaż no tutaj ogromny ostrzał jest ze strony wrogów. Podjeżdżają wargowie. No i tutaj będzie naprawdę ciężko, naprawdę tutaj ciężko. Mają nie lada orzech do zgryzienia krasnoludy. Bardzo przepraszam, jest bardzo dużo jednostek. Mam nadzieję, że gra nie będzie się zbytnio ciąć, ale jeśli tak, to mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Tutaj również zbliża się piechota. No ale to są elitarne jednostki krasnoludów. To raczej nie będzie prosta walka tutaj. No i te katapulty naprawdę, naprawdę niezwykle celne. Niezwykle celne katapulty. Dawno nie widziałem tak celnych. To już uciekają? O, ciężko powiedzieć. Mam nadzieję, że nie. Pierwszy troll tutaj padł. No, póki co krasnoludy walczą tylko i wyłącznie z tymi trollami. Więc może być naprawdę ciekawie. Tutaj orkowie rzucają swoją całą liczebną siłę. Dopadli tutaj nawet łuczników, z tego co widzę. No te balisty tak strzelają w taką, no nie za ciekawą jednostkę w sumie, bo dystansową. Ale to boty zawsze robią właściwie. No i tutaj pięknie. Ta piechota raczej nie ma szans w starciu. Natomiast tutaj... No, jestem ciekaw, jestem ciekaw. Te trolle już troszkę pokrwawiły. O! Troll się spalił. Tak, troll się spalił. Troll oberwał i troll został spalony. Doskonała wiadomość dla krasnoludów, ponieważ nawet jeden troll mniej to już naprawdę naprawdę, naprawdę Dol Guldur zestrzeliło sobie trolla.
No dobrze, te katapulty są chyba... O, w sumie dobra, to było bardzo celne. To było bardzo celne i to był bardzo dobry strzał. O. Tutaj są ci wargowie, oni rzucają oszczepami. No, natomiast walczą przeciwko krasnoludom, którzy mają niezwykle wytrzymałe pancerze, ale no, pytanie brzmi, jak długo. A tutaj ta kawaleria została odparta przez tych łuczników. No, krasnoludy, ich umiejętności póki co strzelania, odpowiadanie na ostrzał przeciwnika są póki co no, zerowe wręcz. No chyba, że ta balista, ale ta balista w ogóle według mnie strzela w ogóle w złą stronę. Te jednostki chyba... Co, koniec? Nie mówcie, że to już pada. Ha! Dobrze, jednostki krasnoludów zaczynają uciekać z pola bitwy. No to teraz jest problem. Teraz jest dopiero problem, moi drodzy. Orkowie się przedarli. No i co teraz? I co teraz zrobią krasnoludy? Mają jeszcze kilka elitarnych jednostek. To jeszcze nie jest wszystko stracone. Ponieważ no mimo wszystko gobliny szybciej spanikują. Tamte jednostki krasnoludów po prostu odzyskały, zdobyły ogromne obrażenia. Tutaj w ogóle fatalna decyzja tej kawalerii, aby zaszarżować tych pikinierów. Ale tak kawaleria szybko, szybko się dowie, że to nie była dobra decyzja. A ta balista w sumie teraz nawet trochę dużo robi. No, ale ta katapulta robi więcej, no nie okłamujmy się. Ta katapulta świetnie tutaj zagrała. To póki co ucieka, no ale to może się zmienić w sumie wszystko. Nie bądźmy tak czarnej myśli, że tak powiem. No okej, zobaczymy jeszcze. Jeszcze ta bitwa.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Ta bitwa dalej trwa. Ta bitwa dalej trwa. I tutaj jest ciekawie. Tutaj jest ciekawie, bo to będzie się bronić bardzo długo. To będzie się bronić bardzo długo i prawdopodobnie wygra. To też ma szansę na zwycięstwo. A tutaj te jednostki piechoty są w sumie okrążane. To jest bardzo dobra piechota. No to może jednak nie wszystko stracone. Krasnoludy co prawda straciły te jednostki, ale były to te najsłabsze jednostki, które i tak spanikują. No niestety ta balista, gdyby strzelała w choć minima... O! O, dobra, tutaj coś tutaj już zaczyna uciekać, widzę. Tutaj już coś ucieka. To jest ciekawe. To też się wycofuje, ale dalej strzela. Nie, dobra, to chyba taki trochę fejkowy ten odwrót. No, krasnoludy dalej posiadają na jedną z najpotężniejszych piechot. Piechot? Tak się mówi? Mam nadzieję, że nie popełnią tutaj żadnej gafy. No a mimo wszystko te wargi raczej zbyt dużo nie zrobią, kiedy zaatakują tę piechotę. Tutaj na to... Aha, dobra, te krasnoludy biegną na pomoc i to wybrali dobrą jednostkę, ponieważ jednostkę włóczników, aby szybko ruszyli na pomoc i zniszczyli tę jednostkę kawalerii. To nie jest taki głupi pomysł, bo ta kawaleria jest naprawdę, naprawdę dobra, tak mi się wydaje. Tu jest w ogóle generał przeciwnika, tylko gdzie on jest? Tutaj! Tutaj jest generał przeciwnika. Haha. Okej.
The Enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
No, wargowie ruszają do szarży. No. No, tutaj już ruszyli wargowie do szarży. Do śmiechu to tu nie wygląda. Natomiast jeszcze tutaj jest ta piechota, która z łatwością sobie powinna poradzić z tą kawalerią. I, co ciekawsze, krasnoludy wracają na pole bitwy. Ogarnęli się chłopaki. To jeszcze nie jest koniec, moi drodzy. To jeszcze nie jest koniec. Krasnoludy wracają na pole bitwy. To jeszcze nie było ostatnie słowo. Chyba. Chyba. No tutaj te trolle dalej jeszcze sieją spustoszenie. Ale zostały chyba tylko 3, jeśli dobrze widzę. No i tutaj po prostu cienka czerwona linia. Naprawdę jest ich minimalnie, ale radzą sobie doskonale. I tutaj przychodzi... O! Pokonali wszystkich! Nie mówcie! Tutaj jest Dol Guldur. Sporo jednostek, ojej. Ale tutaj od razu im wbijają krasnoludy na plecy. Okej, okej. Widzę, że katapulty goblinów zaczynają strzelać jakimś takim obniżającym morale, nie wiem, ciałami, nie wiem, co to jest do końca. No to może się tragicznie skończyć dla tych wargów. To może się skończyć fatalnie. Gdyby jeszcze te trolle, zostały tylko dwa trolle, o, to mogłoby być ciekawe, to mogłoby być ekstremalnie ciekawe. Tutaj została jeszcze ta elitarna jednostka, która rusza, to w ogóle rusza w jakimś dziwnym kierunku. Prawdopodobnie tak, bo ten generał tutaj, Dol Guldur, nie wiem, co robi. To jest też, przepraszam, że tak na chwilę zbaczam z kursu bitwy, ale szukam tutaj jednostki, która gdzieś tu... Aha, dobra, to ucieka, dobra, to z pewnością ucieka, dobra, to nic do mnie nie jedzie, to jest najważniejsze w tym momencie. Okej, najwyraźniej w tym momencie gobliny jednak się złamały. Ojej, ojej, no a te jednostki krasnoludów, które wcześniej zaczęły uciekać, wcześniej spanikowały, wracają do bitwy uzbrojone w mordercze dla tej konnicy włócznie. A Dol Guldur ma dużo konnicy. O, jeszcze ci halabardziści tutaj na lewej flance. Ojej, no i ruszają. Moi drodzy, spójrzcie tylko, jak to pada. Spójrzcie, jak to pada. Jedna po drugiej po prostu. No cóż. No to tyle po kawalerii, tak mi się wydaje. Tutaj krasnoludy, niewielka jednostka, ale elitarna, rusza i przechwytuje te katapulty wroga. Doskonały ruch. O kurczę, dobra, jeszcze przed chwilą byłem prawie pewien, że to Dol Guldur okaże się zwycięzcą. Teraz nagle cała bitwa się odwróciła. Spójrzcie, jak ta balista ich tu popaliła. Doskonale.
Doskonale ich tu popaliła. Co ciekawe, generał krasnoludów jest tutaj i walczy z o wiele liczniejszymi siłami Dol Guldur. Aczkolwiek i są to elitarne jednostki Dol Guldur, przepraszam. A generał Dol Guldur jest w porządku, ma się dobrze. Nic nie robi. No natomiast tą główną bitwę tutaj wygrały właśnie krasnoludy. I co my teraz zrobimy z tym faktem? Otóż ja nie wiem. Ja nie wiem, może wy wiecie. No dobra, Dol Guldur tu się chyba zbiera powoli w sobie. W sumie dalej, o kurczę, ale to jest wyrównana bitwa, naprawdę. Czy tu idzie szarża? Tu idzie szarża czy ostrzał? Ostrzał. Okej. O nie, dobra, tu jednak poszła szarża. O Boże, to była najgorsza szarża, jaką widziałem w tej... To była najgorsza szarża, jaką widziałem w tej serii. Głupszej szarży nie widziałem. No. No dobra, pozdrawiam. O, fatalne to było. No, fatalne to było. Przepraszam za Messengera. O.
Our men have slain the enemy general.
No i dzieje się coś bardzo niedobrego.
Without him, his troops will lose their will to fight.
Mianowicie kapitan Ori, a więc dowódca krasnoludów ginie. Ha, ha, ha. I co teraz zrobią krasnoludy na wieść o śmierci swojego generała? Balisty dalej strzelają. Krasnoludów została niewielka garstka. Goblinów zostało prawdopodobnie nawet więcej, ale no te jednostki no nie są tak dobre jak te, które walczą tutaj z tymi katapultami, no umówmy się. I które walczą tutaj z tymi katapultami. To też jest oczywiste. Prawdopodobnie te 10 jednostek, które tutaj walczy, by wygrało z tą bandą. No właśnie, ale co ciekawe, no generałowie są daleko. I generał... A nie, czekajcie, tutaj jest bardzo liczna drużyna krasnoludzka. A tu jest chyba generał Dol Guldur, który jest ścigany przez nich cały czas. O, dobra, ale oni mają problem. No dobra, tu się stworzył faktycznie problem. Tutaj coś ucieka, to jest armia krasnoludów, również bardzo potężna jednostka. Oni gonią. To jest takie moje pytanie retoryczne pseudo. To jest dla mnie ciekawe niezwykle. To jest ten jeden krasnolud, tak? Tak. To nie jest aż tak interesujące. Tutaj się też toczy jakaś bitwa. To jest dość dobrze. A to chyba balista nawet się bije. No to może... To w sumie wyrównane, to nie wiadomo, kto tu wygra.
O. No to raczej nie ma szans. Tutaj już też bitwa powinna być powoli kończona. No dobra, trochę to trwa. Te jednostki są też zmęczone, więc nie są aż tak efektywne, trzeba przyznać. Pozwólcie, że dam przy prędkość 2 a nawet 6 i zobaczymy, co tu się dzieje. Że krasnale tutaj się zbierają w pewnym sensie. No jest dalej, są te dwie elitarne jednostki Dol Guldur i one w sumie nic nie robią. Tutaj rogi krasnoludów grają. Grają, ją, ją. Do mnie coś biegnie, ja się wycofam. Tutaj mnie bardzo ciekawi, co tutaj się stanie. To muszę się tutaj rozgarnąć w otoczeniu. Tutaj idą krasnale. Tutaj ktoś walczy. To są prawdopodobnie te krasnoludy, które... Ciężko powiedzieć. No tutaj bitwa jest spora. Normalnie, gdyby tu przyszła inna jednostka, to raczej to już by było wygrane, ale tak to ta jednostka nie jest jakoś przepotężna. Ta jednostka jest dość mocna. A mimo wszystko krasnale to krasnale. Nie wiem, jak bardzo też są zmęczone te jednostki. Prawdopodobnie obydwie są już wyczerpane. I to bardzo. No. Więc to w sumie różnie może być. No i co? No tutaj ciągle toczy się bitwa. Czekam, aż tu ktoś przyjdzie. Tu idą O dobra, tu idą krasnoludy, a tu idą też krasnoludy. To idzie jakaś mała jednostka. Ale tutaj idzie poważne wsparcie. Z tego co widzę. O, nawet w sumie tego Dol Guldur to tego aż tak nie wygrywa, z tego co widzę. A tu już gdzieś chyba generał się klepał, z tego co widzę.
The enemy army flees the field. Pursue and run them down.
No i Dol Guldur rzuciło się do ucieczki, z tego co widzę. Tak? Tak, jak najbardziej. Dobra, moi drodzy, koniec bitwy w takim razie. Wygrywają krasnoludy. Mimo że posiadały no z 300 jednostek mniej niż chociaż nie, dobra, to przesada. 200, 250 powiedzmy. Jednostek mniej, to i tak udało im się zwyciężyć. Zostało ich więcej. No, to było ciekawe. No, w każdym razie krasnoludy z Khazad-Dum. Krasnoludy oczywiście tutaj jedyna frakcja krasnoludów przechodzi do finałów. Tak więc na pewno Mordor będzie się bił z krasnoludami. To może być ciekawe. Dobra, ale w takim razie spójrzmy, jak wygląda tabela. Tak więc jak widać, krasnoludy z Khazad-Dum stają się drugim finalistą. Brakuje nam jeszcze tylko jednego, trzeciej najlepszej frakcji w Śródziemiu. I cóż, będzie to bądź to Easterlingowie z Run, bądź też Wysokie Elfy. Tak więc ostatnia bitwa, która będzie już dostępna dla Was do zobaczenia w Już Wam mówię, w czwartek, 16 lipca odbędzie się między Run a Wysokimi Elfami i będą to również półfinały i zarazem już ostatnia część fazy trzeciej, która była dość króciutka. Póki co dziękuję Wam ślicznie za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Piszcie, czy Wasz faworyt przeszedł i piszcie, jak obstawiacie, kto wygra w następnym odcinku. Dzięki z tej strony za uwagę, był z Wami Volpe, do zobaczenia, cześć, pa pa.